Kochani, dziś na scenie kulinarnej zabieram Was do Włoch i zrobimy przepyszny makaron, który pachnie jak włoska trattoria. Zaczynamy od ugotowania makaronu. E, woda tutaj musi nam się zagotować i to tak mocno. Do wody dodajemy sól. Jak to Włosi mówią, mam dla Was taki trik, jak wiedzieć, ile soli dać do wody. Dajemy tyle, aby ta woda smakowała jak morze, nie jak ocean, bo ocean jest dużo bardziej słony. Używamy makaron taki, jak widzicie, tutaj mam muszelki. Chodzi o to, żeby ten makaron e, bardzo trzymał sos. Wymieszamy i go zostawiamy na chwilkę. W tym czasie rozgrzewamy patelnię i na patelnię dajemy włoski dojrzewający boczek, czyli nie taki zwykły. Jak nie macie, to się, on się nazywa pancetta. Zobaczcie, jaki on jest taki tłusty, taki dokładnie jaki boczek ma być. Pancettę na małej mocy smażymy, żeby tutaj nam się wytopił tłuszczyk, żeby ona nam się nie przypaliła, wtedy będzie chrupiąca. Więc jak tutaj nam się to przez kilka minut smaży, to my zabieramy się za grzyby. Słuchajcie, mamy dwa różne rodzaje grzybów. To jest po prostu świetny duet. E, uwielbiam e, używać pieczarki do moich sosów i grzyby suszone, które namoczyłam, albo mogą być namoczone godzinkę, dwie, a najlepiej na całą noc. Więc ja je teraz tutaj pokroję. Bierzemy nóż i pokroimy nasze grzybki, tak drobniutko. Dwa rodzaje grzybów są świetne, ponieważ te borowiki z lasu mają taki głęboki, leśny smak, a pieczarki dużo bardziej delikatny, więc jest to połączenie made in heaven. Makaron już jest gotowy, więc mam dla Was taki trik, że nie wylewajcie wody po makaronie, ponieważ ona może nam się później przydać do rozrzedzenia sosu, więc ja zawsze tak tutaj zostawiam kubeczek, a resztę odcedzamy. Pancetta nam tutaj przepięknie się zarumieniła, jest już chrupiąca. Pancetta ma dużo bardziej delikatny, subtelny smak niż boczek, ale tak jak mówiłam, możecie też użyć boczku. Do tego idzie szalotka. Bardzo drobno ją e, kroję.
No i to są po prostu zapachy, które uwielbiam. Do tego idą nasze grzybki. Zobaczcie. Tak. Grzyby mają bardzo dużo witaminy D, więc szczególnie zimą, jak nie ma dużo słońca, to warto je jeść. Szczerze powiem, że w Ameryce nie są tak grzyby suszone popularne jak to u nas, ale ja je zawsze w domu mam, bo jak ktoś się mnie pyta, Ewa, co ci przywieźć z Polski, to jest jedna jedyna odpowiedź. Grzyby suszone. <laughs> Teraz idą pieczarki. Pieczarki mają bardzo dużo wody, więc żeby nam się nie ugotowały, ale żeby nam się usmażyły, to zwiększamy moc. Wtedy dużo szybciej się usmażą. W międzyczasie czosnek, czosnek, naturalne nasze aromaty, które uwielbiam. Żeby łatwiej było, praska jest świetna. To jest taki naturalny antybiotyk. Ale ja to jeszcze jak pachnie. Nie wyobrażam sobie kuchni bez czosnku. Zobaczcie, kochani, jak nam się to wszystko tutaj zmniejszyło. Te grzyby bardzo wypuściły wodę, więc teraz to przełożymy. O, tu słuchajcie, miałam grzyby, więc idealnie to wszystko przekładamy. I teraz tak, zobaczcie, ja tutaj mam dosyć dużo tego tłuszczyku mi po tym naszym włoskim boczku, panciecie, pancetta zostało, więc nie będę dodawała masła, pomimo tego, że w przepisie mam masło. E, I zabieramy się za nasz sos. Więc e, do sosu zwiększamy moc. Potrzebujemy śmietanki, no wiadomo, musi być, ale też bulionu. Tutaj mam bulion z kurczaka, ale jak ktoś chce wege, to może mieć z warzyw, nie ma problemu, co kto lubi. I teraz to musimy zagotować, bo jak nam się to zagotuje, to nam to trochę wyparuje i zrobi się trochę bardziej gęste. No i oczywiście kremowe, i aksamitne, o Jezu, jakie to będzie dobre. Tu mamy już nasz gotujący sos. Zobaczcie, jak super wygląda, ale gwiazdą naszego włoskiego sosu jest parmezan. Ja, kochani, go starłam. Zawsze w lodówce powinniście mieć właśnie taki Taki kawałek parmezanu, on Wam na bardzo długo starcza. Ja go w ogóle trzymam w takim e, parchment paper. Dzięki Krystyna, że zostawiłaś tarkę, dzięki temu mogłam zrobić ten świetny włoski przepis. Ona też świetnie działa na imbir, czosnek, więc e, się w każdej kuchni e, przyda. Parmezan jest bardzo intensywny, więc nie musimy go bardzo dużo mieć, ale ma dużo białka e, i naprawdę jest bardzo aromatyczny. Wrzucimy go tutaj do sosu, ale nie chcemy, nam się bardzo gotował ten sos, ponieważ ten ser ma się rozpuścić i o, zobaczcie, jaki będzie cudowny, kremowy sos. Gdyby nam się za bardzo gotował, to nawet można go na bok zostawić, żeby pomalutku się rozpuścił. Tak, o, zobaczcie, już się konsystencja zrobiła dużo bardziej kremowa, gęsta. Mm, pachnie jak we Włoszech. A możecie to zrobić u siebie w domu. Gwarantuję, że wszyscy będą zadowoleni. Parmezan się rozpuścił. Zobaczcie, już ma taką świetną kremową konsystencję. Do tego dodamy groszku. Piękny, świeży, zielony, będzie świetnie tutaj wyglądał. E, ja używam mrożonego, wy pewnie też możecie taki kupić w sklepie. Ważne jest to, żeby tego groszku za długo nie gotować, bo straci kolor, straci tą swoją taką chrupkość. Do tego groszek się świetnie komponuje z grzybami. A, nasze grzyby i pancetta. Słuchajcie, to jednak e, e, zapomniałam. Trzeba dodać naszą pancettę grzyby. O, tutaj, zobaczcie. Teraz dodam cytrynę, żeby przełamać ten, ten smak, takiej w sumie nawet bym powiedziała słodkości. Zobaczcie, ja to mam taką, o, widzicie? Wszystkie, wszystkie pestki zostają na dłoni. Teraz pyszny groszek, który ma dużo błonnika, roślinnego białka. Nie chcemy go dać za wcześnie, żeby nie stracił właśnie tego koloru swojego, chrupkości. On się świetnie komponuje z naszymi grzybkami. Na sam koniec dodamy ziółka. To są zioła włoskie, bo jakie inne. E, natomiast jeżeli nie macie takiej mieszanki włoskiej, to możecie użyć po prostu suszoną bazylię, e, oregano i to już będzie pycha. Niech się sekundkę zagotuje, a my bierzemy się za makaron. Makaron mamy al dente, zobaczcie jaki super. Teraz makaron do sosu, nigdy odwrotnie.
Więc y, wrzucamy, o, ponieważ jak jest y, za dużo makaronu, a za mało sosu, to wtedy, że tak powiem, to nie będzie działało. A tak mamy kontrolę nad tym, jak ten sos nam otoczy ten makaron, bo zawsze można makaronu dodać. Zobaczcie, jak e, pięknie się nam łączy ten makaron z tym sosikiem. Niech to się troszeczkę połączy. Ten makaron będzie jeszcze lepszy za pół godzinki, a jakbyście mieli leftovers, to on świetnie też się nadaje na kolejny dzień. Więc e, macie pyszny obiad na leniwą niedzielę lub e, obiad z przyjaciółmi. Proszę bardzo. Będzie pysznie. A na sam koniec posypiemy jeszcze parmezanem, żeby już było parmigiano reggiano po włosku. Czas, żeby spróbować tej wykwintnej potrawy. Ja już wiem, jak ona smakuje, ale żeby zobaczyć, jak akurat tym razem mi wyszła, to uwaga, dmuchamy. Mm. Rewelacja.